Sony Xperia S. Wielozadaniowość. Przełączanie i zamykanie uruchomionych aplikacji. Dotknij ikonę TV. Aby powrócić do ekranu startowego, wciśnij kropkę nad ikoną z domkiem. Dotknij ikonę Nawigacja Orange i ponownie wciśnij kropkę nad ikoną z domkiem. Dotknij ikonę Internet. Dotknij i przytrzymaj dłużej kropkę nad ikoną z domkiem. Na ekranie wyświetlają się wszystkie uruchomione przez Ciebie aplikacje. Teraz możesz w łatwy sposób przełączać się pomiędzy nimi. Dotknij ikonę wybranej aplikacji, aby ją wyświetlić. Jeżeli chcesz wrócić do widoku galerii uruchomionych aplikacji, ponownie dotknij i przytrzymaj kropkę nad ikoną z domkiem. Aby powrócić do ekranu startowego, wciśnij kropkę nad ikoną z domkiem.